Cześć, witam. Idziemy dalej. Jest już po 20, 20 chyba 5 stopni, jak teraz patrzyłem. Pokażę Wam i sam sobie w zasadzie też, jak wygląda tutaj wieczór. Połowa listopada, przypominam, to nie jest jakiś okres wakacyjny. I co jeszcze? Jest sobota. To takie dwie opcje, które mają jakiś tam wpływ. A jestem właśnie pod Danialandem, czyli to jest tutaj, gdzie są te kolejki. Wracam do hotelu, a później będę się, nie wiem, pójdę chyba coś zjeść jeszcze. Jakąś kolację gdzieś, gdzie to jeszcze nie wiem. Ale na razie mam kilka rzeczy, zaniosę do hotelu, przebiorę się, ogarnę. I jedziemy. Let's go. Tu oczywiście taksówki, standardowo. Czekają na kogokolwiek. Ja idę pieszo, ponieważ chcę się chętnie przejść. Standardowo będę was zaczepiać i pytać, czy nie chcecie jechać czasami taksi. Ale no, ja lubię chodzić w sumie, a po to tu przyjechałem, żeby odetchnąć od miasta takiego jak Londyn. A tutaj jest inaczej. Jest spoko. Powietrze wiadomo świeższe. I tak dalej. Ale w sumie tak teraz patrzę, faktycznie mało oświetlone i mało będziecie widać. Będziecie <laughs> widzieć mało. Ale może coś tam da się skręcić. Jeszcze. Tak wyglądają przejścia dla pieszych. Standardowe przejścia dla pieszych. Tu jest jedno, tam dalej miga drugie i tak dalej.
Tu pan jedzie z światłami, co prawda, ale bez kasku. A pytałem tego właściciela, co wynajmuje te skutery i są samochody. Pytam się, czy potrzebuje kask. On mówi, że no tak, jeżeli nie, to jest chyba 150 tym dirhamów kary jednorazowo. No ale jestem tu od wczoraj. Dobra, wczoraj w nocy to już tak nie widziałem, ale dzisiaj widziałem, przyjeżdżają normalnie bez kasku koło policjantów. A panowie policjanci ich w sumie nie zatrzymywali w ogóle, wcale. No ale może, gdyby zobaczyli mnie, czyli turystę, to może by mnie zatrzymali. Zobaczymy. <laughs> W sumie inaczej, nie zobaczymy. Yeah, ça va bien. Speak English? Little bit? Little. Okay. On person. Okay. Dobra, podroze wstąpimy, nie wiem. Zobaczymy, co my tu mamy. Breakfast to mnie nie interesuje, ale patrzcie, takie macie ceny. Tu wam tak mniej więcej przylecę. Dacie to jest na YouTube, więc dacie sobie pauzę w dowolnym momencie. Starters. Okej, coś mnie tutaj bym zjadł może. 100 funtów to jest jakieś... Przepraszam, 100 dirhamów to jest jakieś 8 funtów. Czyli 40 zł. No. Tadżin. To są tadżiny, ale jakieś pewnie mniejsze porcje. Okej. I tak dalej, i tak dalej. Nie będę całej karty przeglądał, bo to bez sensu. Zaraz coś za siebie wybiorę. Wiecie, co zrobię? Dla chętnych. Gdzie to jest? Tutaj. Zamówiłem to, patrzcie, seafood 65 Dirhamów, tych marokańskich, ale bez kitu. Nie jadłem w życiu, aczkolwiek jeżeli jadłem, to już nie pamiętam. Tak dobre kalmary, że były aż tak miękkie. Zazwyczaj to, co mamy, nie wiem, w Polsce, w Anglii, to chyba już nie jest pierwszej może jakości czy coś. A to mają dostęp do oceanu, dosłownie tam. Więc może to dużo, dużo wpływa. Super, bez kitu. Jestem bardzo zadowolony. <laughs> I to ta nazwa. Trochę mylna, bo Home Cafe, no to tak mi się kojarzy z kawiarnią, a to jest właśnie restauracja. Mnie się kojarzy. A to się nazywa jeszcze tak, można sobie dopisać. To jest właśnie tutaj. Jakbyście chcieli wiedzieć. Tam jest kuchnia. A, i panowie to robią na świeżo. Na świeżo, ponieważ czekałem chwilę na to. Nie powiem, że nie. W środku ładnie, przyjemnie. Więc ja mogę polecić. Nie dostałem za to zniżki, od razu mówię, nie zapłacili mi też za reklamę. Po prostu mówię, że tu jest smacznie. Być może takich miejsc jest o wiele, wiele więcej. I dodatkowo właśnie rzuciłem okiem avocado dried fruits 35 dirhamów. No i cola. Ale to cola to wiecie. Z tego byłem bardziej ciekaw. To też polecam. I wiecie co? Być może zachwycam się dla was to, o, zachwycasz się tym, tamtym, siamtym. Tak, zachwycam się tym, tamtym, siamtym. Odkąd mieszkam w Anglii, jem takie rzeczy, jakaś sama chemia, na szybko, jakieś fast foody. Nawet restauracje, to już nie są te prawdziwe restauracje, gdzie się przygotowywało samodzielnie. Takich restauracji, które się przygotowuje samodzielnie, jedzenie jest już coraz mniej. Wiem, pracowałem kilka lat, więc wiem, co jest grane. Większość to jest gotowych, tylko odmrozić i sprzedać, ewentualnie mikrofala albo coś z tych rzeczy. A to jedzenie tutaj, poza Anglią, czy być może poza takimi większymi miastami, smakuje i jest bardzo dobrej jakości. A kto mnie zna, wie, że kiedy jeżdżę do Polski, zachwycam się, możecie się śmiać, spoko, zachwycam się hot dogiem na stacji. Nawet w Żabce. Hot dog w Żabce na stacji, mnie to smakuje. W porównaniu z tym jedzeniem, które mam na co dzień w Anglii, a głównie właśnie w Londynie. Kto się ze mną zgadza lub nie, piszcie w komentarzach, zapraszam do rozmowy bardzo chętnie.
Tutaj właśnie zjadłem. Merci. Tutaj właśnie jadłem, jest bardzo pyszny, bardzo w porządku. Merci beaucoup. Very nice. I like it. Pasta is super. Thank you.
Welcome.
Have a good day. Merci beaucoup. Yeah? Thank you. Thank you very much. Thank you. Merci. Thank you. Okay. Zostawiłem nawet mały napiwek, ale poważnie, warto było. Super, super, super. To jest właśnie, jak to wygląda przed. Proszę bardzo. Home Cafe. Mogę polecić. Nie, nie zapłacili mi za nic, też mówię od razu. Po prostu jadłem tutaj, jest smacznie, więc jeśli tu przyjedziecie, to możecie tu podejść, aczkolwiek być może co drugie miejsce jest takie smaczne. Nie mam pojęcia. Ja po prostu byłem tutaj. Gdyby było niesmaczne, by wam chyba nie powiedział o tym w ogóle, albo bym powiedział, że jest niesmacznie. Ale jest wszystko super. Dzięki. Hej. Podziękowałem i pan zapytał, czy może prosić o mój kanał na YouTubie. To już mu podajemy. A i od razu mówię, pan pytał o to, ja nie mówiłem, że mu dam albo coś takiego. A wiecie co wam powiem? Mam tu troszkę inną klawiaturę i ja się mylę. Się na tym mylę.
No sugar.
No, it's okay.
Herbata no sugar.
Herbata no sugar. Okej, pachnie świeże, świeża mięta.
Herbata mięta.
Super, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.